No i proszę bardzo. Kohsamui. No dobra, my śniadanko zjedliśmy, nie zdążyłem nagrać, bo byliśmy tak głodni, że wszyscy zjedli, ale uwierzcie mi, że mango sticky rice smakuje tak, jak to zapamiętałem. Kosztuje to chyba osiemdziesiąt batów za e, jedną porcję, plus ta kawka, coś tam, coś tam wyszło nam naprawdę niedużo. Naprawdę polecamy, choć w jednej knajpie nie dostaliśmy mango sticky rice. Tego nie rozumiem czasami, bo jest to produkt flagowy, tak mi się wydaje przynajmniej. I powinno to być serwowane w każdej knajpie z rana, już być gotowe dla turystów. No i co? Idziemy na plażę. Ekipa zwarta i gotowa, choć nie w całości, bo jeszcze niektórzy dosypiają. Już wczoraj mieliśmy okazję zwiedzić tą plażę, ale było ciemno, to dzisiaj zobaczymy ją w słońcu. Daria pierwsza wali na główkę. Sprawdzić, czy woda jest mokra. O, wczoraj wieczorem jak byliśmy, to woda była, była tam, tam dość daleko, no był dość spory odpływ. A dzisiaj ta plaża się bardzo, bardzo skurczyła. Nie wiem, czy w ogóle będziemy mieć miejsce, gdzie się rozłożyć. Jak nie, to lecimy od razu na leżaki. Ale pierwsze wrażenie jak najbardziej pozytywne. Ale naprawdę plaża skurczyła się razy, razy pięć. Fale tak się mocno rozbijają, że normalnie nie słychać własnych myśli, powiem wam. Choć lubię szum wody, szum fal, ale, ale jest głośno. Nie wiem, czy to słychać na nagraniu, ale jest mocno, ale podoba mi się, fajnie jest. No i pierwsze właśnie co zauważyliśmy, że miejsca, które nie są jakby zadbane o jakiś resort albo bar, no wyglądają niezbyt fajnie, gdzie normalnie moglibyśmy się tu rozłożyć, nie płacić za leżaki, no raczej, raczej słabo, chyba że weźmiemy swoje grabki i sobie posprzątamy, nie? Bo tak jak na przykład tam, gdzie są jakieś e, bary, resorty czy coś takiego, no to oni sprzątają, choć też niezbyt dokładnie, bo no jest brudno. Tutaj kogoś wyrwało z kapci z wrażenia. No i również na plaży możecie zobaczyć masaże, jak to wygląda. Tradycjonalny tajski masaż trzysta batów. Tak samo, taka sama cena była, widziałem w mieście. To nie jest jakoś super dużo, więc wydaje mi się, że spoko opcja, jeszcze przy plaży.
Wszędzie są do wynajęcia skutery. Później zobaczymy, po ile to, po ile taka przyjemność, ale na tych falach raczej ciężko było w ogóle stąd wypłynąć.
Wait a minute.
Łe! Poszedł, dawaj normalnie. Łe! Ale go tam... Łe! Dobra, znaleźliśmy sobie z ekipą leżaczki, żeby tam nie leżeć w tych śmieciach. Mamy cały zestaw siedmiu leżaków. E, nie mogliśmy się z panem targować, bo mówi, że nie jest szefem, ale ogólnie dobra cena, bo sto batów za cały dzień, za jeden, za jeden leżak, sto batów, przyjmijmy, że to jest około dwunastu trzynastu złotych. No i mamy w pierwszej linii brzegowej, więc naprawdę super, wydaje mi się, że okej. No i tak jak mówię, cały dzień pod, fakt, nie pod palemkami, pod drzewkiem, ale też jest fajnie.
Panowie bawią się jak dzieci. Przy takich falach należy uważać oczywiście na prąd, który jest bardzo silny i myślę, że no nie będzie to dobre też dla małych dzieci. Zresztą flaga jest czerwona, nie, nie zaleca się kąpać. Jeżeli ktoś czuje się na siłach, to oczywiście może. My pijemy sobie kokoska i dzisiaj relaks. Czy woda jest mokra?
Czy woda jest w chuj mokra? Przepraszam bardzo. Jedziemy się ze szwagierkiem przejść wzdłuż plaży, pokażemy wam, jak to wygląda, bo do tej pory przeszliśmy no jakieś może trzydzieści procent. To pójdziemy dalej, może dalej jest czyściej, może dalej jest więcej plaż, plaży dostępnej, ale przypływ jest tak duży, że raczej wątpię. To jest, jak się nie mylę, agawa? Agama? Jak to się nazywa? Agawa. Patrz, jaka fajna. Tutaj też jest wypożyczalnia desek. Można sobie spróbować posurfować, ale z tego co widzę, chłopaki, dla chłopaków chyba za dużo te fale. I jest tylko dwóch odważnych. Dobra, idziemy ze szwagrem sprawdzić, co tam dalej, ale łe, ale podmywa. Czego to się nie robi, nie? Dla subskrybentów.
Dla nas nie ma rzeczy niemożliwych, pokonamy wszystko.
Dokładnie, szwagier mówi, że dla nas nie ma rzeczy niemożliwych. Ale kurczę, jest gnój.
Idziemy podpisać wczorajszą listę.
<laughs> Ale tej, no, jest mocno.
Tutaj normalnie worki. Pewnie grubo fale napierdzielają, żeby się rozbiły, żeby tam u góry ich nie zalało. Nie jest to, nie jest to za bardzo bezpieczne, powiem ci.
Five minutes later.
Dobra, jest rezygnacja. Jest za mocno, powiem wam. Bezpieczeństwo to podstawa. Mówi wam to dwóch doświadczonych, e, jakby to powiedzieć, surferów, tak.
Surferów, poważnych ludzi, odpowiedzialnych.
Poważnych ludzi, dokładnie. Mądrego to zawsze dobrze posłuchać.
Tak, mądrego bardzo warto, mądrego bardzo warto posłuchać.
<laughs> Wracamy do naszych dziewczyn. No, weź tak sobie pochodź cały dzień z takim, z takim Majdanem, zobacz go. No ma chłop, fakt, no to jest napompowane, no ale, ale jak cię zawieje, nie?
No tak cały dzień chodzi w taką gorączkę, to no nie jest ciekawie, nie?
No nie, nie, na pewno przerąbane. Dobra, skończyliśmy się opalać, wszyscy zjarani jak raki, naprawdę to słońce dzisiaj to nam nie dawało spokoju, ale było mega fajnie. Potem poszliśmy na te fale, no to chłopaki mieli mega frajdę. Jak ktoś lubi takie rzeczy, to naprawdę polecam tą miejscówę. Choć, no, tak jak pokazywałem, było troszkę brudno i troszkę ta plaża się zmniejszyła. Później jak pójdziemy wieczorem, to wam pokażę, jak wygląda to przy odpływie. Teraz lecimy się wszyscy ogarnąć i lecimy na, na mega fajną miejscówkę, gdzie zjemy sobie obiad, kolację i Sarka później opowie, jak to wygląda, bo to trzeba rezerwować i są pewne wymogi, żeby to zarezerwować.
Szwagierku, przyniosłem dla nas napój bogów.
Pięknie, tak można żyć.
Bóg to, Bóg to stworzył, więc jest to dla nas.
Tu jest nasza szwagierka, odwalona jak trzeba.
Mama, mama, gdzie jest mama?
Wiesz, saszetę lecimy.
Dobra. Ja cały napój.
Nie, nie nie, nie chcą pić.
To jest dla ciebie.
Takiego szwagra to ze świecą.
Smacznego.
Mamy fajnego busika, zamówiliśmy jako siedmioosobowa ekipa. Tu mamy V I P strefę, dzisiaj wsiadamy. Dzień dobry, kap... I lecimy. O, proszę bardzo, pani nam zamyka, pani kieruje, pani jedzie. Tu nas, nasz mały Pikachu zwarty, gotowy. A, dzisiaj, dzisiaj szamiesz, co? No jak? Tutaj dalsza część ekipy. Proszę bardzo. Tych akurat nie widać. Ale tu jest panterka.
Hubert mówi, mama, jesteś glamour.
Tam szefowa z przodu ogarnia temat, żeby miała kontakt z kierowcą. I lecimy jeść. Mamy bardzo fajną miejscówkę. Zaraz pokażemy i opowiemy, o co chodzi.
Dlaczego jedziemy klimatyzowanym busem jak szlachta? <laughs> Otóż zapytałam się yy, lokalnego tutaj kierowcy, ile wyniesie nas ta droga, dlatego że mamy teoretycznie pięć kilometrów, ale pojedziemy około piętnastu minut. Jest to trochę pod górkę. Pan zaproponował stówkę za osobę. Bolt połowę z tego, bo jest nas siedmioro, także no wychodziło po prostu taniej.
No i dojechaliśmy na miejsce. Ogólnie miejscówka nazywa się... Nazywa się tak.
The Jungle Club.
Jest to restauracja z zarąbistym punktem widokowym. Zostało nam ogólnie siedem minut do naszej rezerwacji, ale będziemy się pytać, czy już możemy wejść. Dobra, możemy wchodzić, z tego co tutaj zrozumiałem po tajsku, bo już trzy dni jestem w, w Tajlandii, to już trochę tajskiego łyknąłem. Tak jak mój szwagierek właśnie tego Changa. <laughs> Tu nasze małe Pikachu i idziemy. Szwagierek, dawaj, bo ci nie wpuści. I to mi się podoba, to jest piłkarz. Dobra, jak standardowo zamykam tyły. Ale patrzcie, jakie wejście. Jesteśmy naprawdę wysoko, widok jest przepetarda. Mamy tutaj, widzę, otwarty basen, ale prawdopodobnie nie możemy z niego korzystać. A my lecimy prawdopodobnie tutaj na restaurację. Zaraz dowiemy się co i jak, który stolik jest nasz. I powinno to wyglądać w takim stylu, że będziemy mieli otwarty taras z zarąbistym widokiem. Dobra, sprawdzamy co i jak i lecimy sobie siadać. Tutaj dziewczyny załatwiają formalności. Dobra, idziemy teraz za panią, zobaczymy, co nam tutaj za miejscówkę zarąbistą załatwiły. Ale no, już widzę, że widok jest przepetardą. Zaraz wam sprzedam ogólnie, o co chodzi z tą rezerwacją, bo to nie jest tak, że możecie sobie zarezerwować po prostu tutaj miejscówkę albo przyjechać z dworu i sobie tutaj wejść. Nie, nie, nie ma, nie ma, nie ma czegoś takiego. Zaraz albo ja, albo Sarka wam opowiemy, o co tutaj chodzi. O wow! Całe dla nas, proszę bardzo. A czekajcie, ja jeszcze podejdę, zobaczę z góry, jak to wygląda. No i proszę bardzo. Koh Samui. Koh Samui, przepraszam.
Piękna miejscówka.
No i czy się nie opłaca takiego widoku?
Dobra, ekipa dostała menu. Każdy sobie teraz wybiera. Tylko właśnie, o co chodzi? Możesz mi pokazać te karteczki albo powiedzieć o nich?
Tak więc, aby tutaj wejść, musiałam zrobić wcześniej rezerwację. Robiłam ją około tygodnia wcześniej i oczywiście zaznaczyłam, że jest ona dla siedmiu osób i małą prośbę zamieściłam, abyśmy mieli stolik właśnie na zewnątrz, na tarasie. Jak widać, prośba została spełniona, więc super. Minimalna kwota, jaką trzeba tutaj wydać za osobę, to pięćset batów. Dostaliśmy na wejściu dwa takie kupony, czyli na trzy i pół tysiąca. Musieliśmy to zapłacić z wyprzedzeniem. Zapłaciliśmy już trzy i pół tysiąca i później oddaję te kuponiki i rozliczamy się, jeżeli będzie więcej. Minimalnie trzy i pół, ponieważ jest nas siedmioro i każdy musi wydać po pięćset batów. Nie jest tanio, ale myślę, że widok wynagradza.
Dobra, pierwsze przystawki, jak można by powiedzieć, sajgonki. Tutaj wjechało, co to w ogóle jest?
Talerz owoców morza.
Talerz, o, talerz owoców morza. Dobra, mamy coś takiego. Tutaj dla młodego, uwaga. Tutaj dla naszej e, szanownej szwagierki wjechały dwie bruszkiety, bruszkiety, bruskiety, bruskiety. Dobra, o cenach nie będziemy mówić, bo, bo nie ma to, nie ma to sensu. Po prostu i czekamy na dalsze dania. Dobra, główne dania do nas dotarły. Ja mam e, capriccioskę. Dzisiaj niestety nie tajskie, bo już się trochę najadłem, więc dzisiaj włoskie. Nasza Grażynka.
Już, już zaczęła jeść <laughs> i rozwaliłam piękny efekt, ponieważ to pad thai przyszło zawinięte w takiego jakby naleśniczka, omleta z jajka. Wyglądało to bardzo ładnie. No ale cóż.
No ale cóż, była głodna i już zaczęła jeść. Nasze Pikachu małe dzisiaj. E, Margarita, nasz mały głodomór, nasz mały, albo nie taki mały szwagierek, e, makaron dzisiaj z kurczakiem. Nasza gwiazda szwagierka, e, pad thai. Takie samo jak druga nasza przewodniczka, Madzia Pad Krapao, dobrze mówię?
Tak, pad krapa.
Pad Krapao e, z ryżykiem, no i Hubercik,
Makaron z owocami morza.
makaron z owocami morza. Więc normalnie życzyłbym smacznego mojej szwagierce, ale że jest z nami obecna, więc życzymy wam smacznego i widzimy się niedługo, my jemy, a wy możecie nam zazdrościć.
Nie dla psa!
Czego to się nie robi dla naszych subskrybentów, prawda? <laughs> Wszyscy pojedli, wszyscy zadowoleni, troszeczkę odpoczęliśmy, a teraz lecimy zobaczyć, jak wygląda życie nocne w naszym mieście. Tam cała ekipa zorganizowana, całe sześć osób, ja siódmy, zaraz zobaczymy. Wy też, jak to wygląda, a uwierzcie mi, że jest tutaj co robić, jest co zjeść, jest co porobić i jest co zobaczyć. To odwracam kamerę i zapraszam z nami.
A masaż? Super.
Tutaj ekipa dorwała się do różnego rodzaju suwenirów, pamiątek i tak dalej. W sumie to nasza, na nasze pierwsze takie przejście się w ogóle po tych bazarach tego typu. Tutaj możemy sobie dorwać oczywiście oryginalne produkty różnych projektantów takich jak Prada czy North Face, kończąc na Nike, Jordanach i tak dalej. Oczywiście w cenach wszystko jest do negocjacji. Tutaj typowo tajskie rzeczy. Patrzcie, co znaleźliśmy w ogóle śmiesznego ze szwagrem. Szwagierku, pokaż, co tu się dzieje.
Yy, zainteresowały nas takie ładne spodenki Nike. No i chcieliśmy sobie sprawdzić, jaki to jest materiał.
No.
Okazało się, sprawdzamy na metce, a tu jest metka Reeboka.
Ale tu jest metka Reeboka, a ta jest z H M u.
Tak, a tu jest Nike.
Z H M u, a tu jest Nike.
Dobrze w kit.
Taki luksus.
Masz trzy firmy w jednym.
To jest dobry interes.
To jest dobry interes. Bierzemy to.
Bierzemy to.
Naszej Grażynce po ostatniej akcji z Palmą na Filipinach spodobały się tatuaże i ona już tutaj szuka, co by sobie tu kolejnego zrobić. Tutaj mamy pana. Zaraz sprawdzimy jego dzieła na y, Instagramie. Już widzę, że to by było słabe dość, więc raczej byśmy musieli poszukać dalej. Cio. E, doszliśmy na nightmarket i zaraz będziemy próbować krokodyla. Wzięliśmy sobie po e, dwa szaszłyki, pan tu nam podgrzewa. Kapun kap. I właśnie z tego oto osobnika mamy tutaj, weźcie, mamy krokodylo. Weź, Daria. I z tego właśnie osobnika mamy tutaj zrobione szaszłyczki.
Proszę. Weź tego.
Jak kurczak mówił.
Taki mocno przypas, przypas, przypieczony kurczak.
Wygląda jak chicken, ale smakuje jak pork.
Szwagier, proszę, nie ode mnie z ręki.
Trzymaj. Już, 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 czekaj, tylko schowam sianko. Czekaj, bo jeszcze zaraz jakieś rekiny będą, jakieś k***a co, wyjmuję dzikie węże. I co, dobry, jak chicken, nie?
Dobry. No jak chicken, no.
Dobre.
A czemu taka nieluźna?
Thank you. Szwaguruś?
Takie malutkie, ładniutkie.
No dobra, ty pierwszy, ja drugi.
Ja drugi. Dawaj.
Uno momento.
Co?
Tak mocno suche w środku.
Kurwa, dobra.
Daj pobić.
Jadłaś robaki kiedyś? Piona robakiem. Ja się, ja się trochę cyram, ale...
Zrobię robakami.
A ogólnie dobre tej, jak chipsy.
Chcesz? Chcesz?
No jest Madzia. Nie ma, ty też.
Nie, no ale nie, tylko
Dalej.
Jest!
suche takie jest.
Chipsy bekonowe.
Magda.
Nie, nie, nie złe, naprawdę.
Jest! Jest!
Dobre jest.
Jest!
Nie, no ale no my...
Odwagi w życiu, dawaj.
Jest! Jest!
Dawaj.
Dobra, bierz.
Dawaj, no nie.
Jest! Jest dalej.
Kurwa Magda, musisz to zjeść.
Dawaj.
Jak jest jeszcze już ma...
Nic.
A to trzeba pogryźć?
Of course, of course.
To trzeba pogryźć?
No, możesz trochę.
Pogryź, ale to takie suche jest.
No, ale ci smakuje.
Dobre, jak chipsy.
No chipsy.
<laughs>
Chipsy. Mhm.
Nie? <laughs> Ale co, Sarka, się śmiejesz?
A co to było?
Proszę.
Nie wiem, jakieś larwy.
Nie jestem lamusem.
To jest...
Masz, Wojtek. Wojtuś, proszę, zjedz sobie.
A czemu skorpiona nie ma?
Szwagierku, po ile Roleksy?
Chwila strachu.
Chwila strachu. Przyłóż mi do rączki, zaraz zobaczymy, czy...
Twój rozmiar.
A trochę za mały. Tutaj sobie szwagierka zamówiła dwie gyozy z, z krewetkami i dwie gyozy z chickenem za cztery sześćdziesiąt batów, więc to jest jakieś, no nie wiem, sześć złotych. Dobrze mówię, nie? Pani teraz na głębokim oleju, który już swoje widział dzisiaj, <laughs> podgrzeje i zaraz szabiemy dalej, a mamy jeszcze cały nocny market do przejścia, więc będziemy tak próbować po trochę, po trochę, po trochę. E, też właśnie ciekawą sprawą jest tutaj, jak e, widzimy, interesy rodzinne kręcą się nawet na takich bazarach. Tutaj e, dzieciaczek zajmuje się sobą, a rodzice kręcą interes, nie? Sprzedają tutaj e, jedzonko, a młody, a młody z tyłu, nie? No taka, takie realia Azji. Bierzemy z Darią e, ha, jalapeno z kurczakiem na pół. Najwyżej jutro po prostu nie wyjdziemy z pokoju. Ale ty pierwsza.
Nie ma problemu.
<laughs> Dobra. Powiem ci, że ja jeszcze tego nigdy w życiu nie jadłem. Zdrówko.
Dajcie.
Lajcik. A dobra? Nie piecze?
Nie wiem.
To jest zajebista.
Ja nie lubię jalapeno.
Za przeproszeniem, dobre. Dobre, ty!
No?
Mm?
Jednak się zna trochę.
No, moje smaki, no.
Aha.
Mm? A, pan tutaj ręcznie to wycina z kokosa ogólnie, ale to są fajne rzeczy. Ale co, e, po, widać podobieństwo?
Tu jest piesek.
Jak nie, to byśmy musiała ze świnką.
Ale nie, no widać, pan ładnie cię odwzorował.
No.